Hej, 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 siemanko, jestem Bartoszek, ze mną jest
Airwax.
PESEL tak zwany i lecimy kolejny odcinek, kolejny skrzydłowy. Zobaczymy, czy może teraz wygramy. Wtedy był wygrany, czy nie? Nie, wtedy był...
A jak myślisz?
W dupę było mocno.
<laughs> No.
Czysto na razie. Ja idę tam. Oj, słyszę kogoś. Jest konewka. Pit. No i... Uważaj lewo. Aj. No uspy, nie wiesz.
Lepsze.
Bo ciężko takie coś wygrać.
Pa, jaka broń, pa, pa, pa.
Mnie zastanawia, czemu zawsze...
Pa, widzisz?
No!
Ze Star Trekiem.
Mnie zastanawia, czemu zawsze gramy Inferno.
Boże, ale ten digiel jest piękny.
Dobra, cicho, cicho.
W sensie nie jest taki ładny, ale podoba mi się.
Rozumiem. No on nie dostał, ja dostałem. Dzięki. Jest tam na konewce. Ja na to tak mówię. Na sajcie biega.
Wiesz, jaki digiel jest ładny. Podoba mi się.
Mi się on nie podoba za bardzo.
No ale chłopie, jak za takie tanie pieniądze, w sensie małe pieniądze.
Oj.
Widział.
Chyba cię widzieli. Nie, no i kolejny mecz, aferę robimy, no. Czemu on nie dostał? Wczoraj by dostał, wczoraj byłem... Wow. A pa tego bizona, jaki ładny, nie? Albo P90. Dobra, digielkiem jeszcze raz, bo ja czuję, że ja dam radę.
Dobra, lecę drugą stroną, może się uda.
No, mówiłem, że dam radę.
O. Rzucił mi molotowa. Na mnie jest, na mnie. Mało ma, mało ma.
No nie, no czemu się wywaliłeś? To mi robi.
Nie wiem, stoi tak też chyba.
Nie. 43 mniej.
50. Ja 50 dałem. To 7 HP miał.
Ja pierdzielę.
Unlock, unlock.
Mnie słuchawki jeszcze zawodzą. Marchel sobie mi nothing.
Dobra, teraz masz kałaszka, to będzie fajnie ciapie.
AWP ma. No, ale AWP ma. Powodzenia. Jak chcesz, to... Oj. Daj, ja tam wychylę.
Jest, dostał coś.
Tylko wiesz, że AWP patrzy cały czas.
No wiem. Na razie tylko jednego to trzeba zabić. Ja tak czekaj.
Ja w nas wierzę.
Powiedz, kiedy mam wychylić.
Wychyl teraz, rób taki boom, że...
No jestem, stoi od strony tej.
Dwóch tu jest.
Jeden jest na dole, na dole.
Mega ten palak się odbił. Jest.
Brawo.
Ale...
Kosa plus 10 do skilla.
To AWP tu zostawmy na razie. Bo oni zraszują, nie wychylają, nie raszują. Flash będzie i raz.
Czy balkon? No.
Flash.
Od lewej.
Tam, czekaj, ja po AWP wrócę. Se przerzucam.
Nie. Jest tam w bibliotece.
Kurde, AWP by się przydała. Oj!
Nice. Ale ładna ta AWP, co masz.
No, tylko na 300. Nie no, nie wiem, ale...
Wygląda na sobie taką drogą. Drop me, please? Coś ten tak jest.
Luz, luz.
O, dziękuję, dziękuję.
Ja sobie tu PMA rzucę.
To jest ten free tested, nie? Czy jaki?
Nie wiem. Ups może być. O.
O, o. Patrz.
Mało ma. No nie! Po dwóch headach. I jeszcze 2 HP, jeszcze cię zabił.
Aha.
Coś to odwalił. PESEL.
My bad, my bad. No, my bad.
Co ja? To nie ja. Dobra, sorry, tata.
PESEL, zobacz tabelę.
Ej, w ogóle jak on ci walnął heada, nie?
Ja mu dałem z 3.
To... No, to ja, gdyby nie on cię zabił, to bym cię zabił, bo <laughs> też miałem, bo też strzelałem. Bym cię zabił.
Ty reakcję masz jakąś słabą. Trzeba zmienić duo partnera. Gdzie jest prezesito bandito? Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę. Jak subskrypcja. Widzowie, lecimy.
Ej, może nagramy od nowa? Dopóki nie wygramy.
Nie, nie mów takich rzeczy.
Masz... No.
Takie rzeczy weź, wiesz, że to będzie na filmie. To wstyd.
Co?
Wstyd, że takie coś proponujesz, nie? Dawid też takie coś proponował.
Ja nic nie proponuję. Co ty gadasz? To nie ja. Nie mów nic na mnie.
Jest konewka. Obok mnie jest. Pit. Scout. Dobra, wyskakuję. Brawo. Co on miał? Kolacha! Ostatnio mu to. O! Kolejny skinek. Kurde, miałem kasę i nie mam kasy. Co jest? A, no dobra.
Jeśli stać mnie na kalaszka, a jednak mnie nie stać. A stać mnie, czekaj, masz.
No ale mam!
Te.
Bierz kałacha, ja mam kałacha. Aha, bo ja... Wow. Lecz.
Brawo.
Śpi. Idź pierwszy może. I plantuj.
Na twoim poziomie gramy. Nie ma. No.
Uważaj. Plecy, nie. Brawo. Co na moim poziomie?
Brawo ja.
Mamy taką samą rangę prawie.
Aha. Wiadomo.
Ale stoją. Dwóch pancernych.
No.
Kurde, to jest to dzisiaj.
Dobra, teraz USP-ki.
My to robimy, nie?
Ja muszę sobie zmienić na to.
Wake up. U mnie będzie jeden.
Może.
Jednak nie?
Nie, nie ma.
Bo nie czekają na nas.
Jest jeden u mnie.
Brawo. Schowaj się, schowaj się.
Apsy, apsy.
Oj.
Ja jestem po headzie. Brawo! Uuu, PESEL forma!
No, forma, forma.
Airwalks z formą.
Wiem, USP-ki to dla mnie.
No, USP-ki to wczoraj to mi nimi robiłeś
Coco Chanel.
Mazela, nie? Trzeba każdego z piątki wymienić w każdym odcinku. Już trzech wymieniłem. U mnie jeden.
U ciebie idzie jeden.
Wiem. Dostałem 80.
Cofaj się do mnie, cofaj się do mnie.
Ja się też cofam. No i... Brawo. Japsy może być.
Co miałeś? Jaką broń?
Tigla. Ale ty kucłeś jakoś dziwnie. Ty się naraziłeś na trzy heady z wyjścia.
Nie. Co ty gadasz? Co nie ja? Ja nic. Ja na nic się nie narażę.
Ej, hej, hej. 6-7. Dobra. Co ja robię? U mnie będzie.
U mnie chyba. U mnie idą. Chyba.
Pozdrawiam u ciebie.
U mnie jest jeden. Trochę coś tam dostał.
Przecież ja nie lubię takich miejsc, no. Przecież ja jestem bez szans. Idę. Pierdzielę.
O, ma Galileo.
No nie. Ile zadałeś?
<laughs> No 23 w 3.
No, 54.
No to. Myślałem, że więcej dostał.
Nie zostawiaj mnie w takiej kurde.
Ten 5-7 jaką. Ładny.
O, właśnie.
Ładny ten 5-7. A MK też.
Wybiega tu.
Aha.
Do psów wszedł. Obity trochę. Wyszedł z psów. Na dole jest. Japs też. Brawo! Ale to było dobre.
Brawo ja.
Zaczęli się wylali. Nie, to ty jesteś kurde niesamowity.
No, wiadomo. Za taką akcję to trzeba łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem.
No, łapkę w górę.
Obowiązkowo. A nie.
Bo może co tydzień filmy będą.
Oj.
Dawaj kałacha.
Ale mi dał!
Aj. No mega dostał.
Aha. Jeden w jednym, pozdro.
<laughs> Mega.
Ja spróbuję apsy skrócić. Znaczy spróbuję, to zrobię. Jest tu jeden.
I on nie jeden jest też.
Nie zgin, proszę, trzymaj się.
Nie, spokojnie. Trzymam.
Ja idę na plecy.
Dwóch chyba do mnie idzie. Jednak nie.
Ja w bojlerze siedzę, poczekaj. No, u ciebie masz.
Dwóch u mnie. Chodź do mnie.
Plecy im robię.
Dwóch jest u mnie. Jeden jest w bibliotece, drugi stoi przed.
Plecy im spróbuję. Wiedział. Spodziewał się mnie na plecach. Kurde, to...
Wallhack? Wallhack. Ej, pa, jak... Ta MK nie jest zła, co nie? Jak na taką tanią.
No, miałem ją. Palaka dostałem.
U mnie jest jeden idzie.
U mnie też jest jeden. Śpi. O mój Boże, co ja żem odwalił. Miałem wylew, ale... O, kałach ładny.
Ale kalaszek. A też masz tyle samego co ja.
<laughs> Pozdro, chciałem, no ale... Pozdrawiam. Przebiegł mi przez Polaka. Ja ci tam smokuję.
A to Zasmokował mnie.
Ja ci tam smokuję. Zasmokowało mnie.
A to mi.
Palaka rzucił tu. Ale flash. Jest!
Gdzie?
Szyszkę dostałem. Tu. Z autem.
Nie ma go za autem. Tutaj wybiega. U mnie.
Dostałem, no mega. Brawo! Obiłem go. Dobrze, i co? Ty chciałeś nowy mecz, nie? A tu wygrana.
No widzisz.
Jeżeli film się spodobał, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem, S, pamiętamy i co? No i siemano!
Siema.